Janusze Budownictwa! Kurierzy Memes! Bezpuentawka! Oraz inne grupy facebookowe. Słuchajcie, ten odcinek będzie dość specyficzny. Wielu z was prosiło o to, żeby nagrać jeszcze raz na przykład Janusze Budownictwa. Ale problem jest tego typu, że tak szczerze to nie ma dość tyle dobrego kontentu, żeby zrobić z tego cały film. Dlatego wraz z Damianem wpadliśmy na to, żeby zrobić odcinek ogólnie z grup na Facebooku, w których między innymi będą różnego rodzaju Janusze. Jak ten odcinek wyjdzie? Nie wiem, ale jeśli go widzisz, to na pewno jest git. Także Janusze, wszystkiego <laughs> lecimy. 7:14. SMS-ujesz z jakiś tam numer. Paczka pod drzwiami. Kurwo, przepraszam, kurier miał. Szczerze, jakbym dostał takiego SMS-a, to bym nawet nie był zły. Ja bym mu tylko XDDDD odesłał, spoko. Boże, jakie przejęzyczenie. Świetna korekta, zawsze działa. O, mamy czat z InPost. Ups, no to mnie zaskoczyłeś. Na to pytanie nie byłam gotowa. Czy przekazać twoje pytanie? <laughs> Dawaj paczkę z nie do naszego działu obsługi klienta na Messengerze. Bot AI sobie z tym nie poradził. Tak, przekazuj, przekazuj, oczywiście, mordo, nie pytaj nawet. <laughs> Nie rzucać. <laughs> Dobra, może w końcu będzie dobitna wiadomość, tak? Proszę nie rzucać paczuszką. <laughs> Jest napisane, że nie rzucać, ale kopnąć już można. <laughs> Tak było. Klasyk. Hej, mam twoją paczkę, przywiozę ci ją. Dlaczego pan pisze do mnie przez Facebooka? Wolałem kontaktować się za pośrednictwem numeru telefonu. Zdjęcie i będę o 16. Co? Jakby mój kurier tak kiedyś zrobił, to by poleciał chyba od razu. Do dzielnicy z lepszymi dupeczkami, no co wy? Widzicie tą twarz? To jest prawdziwy Armand. Amarant? Armand? Jest takie słowo jak Armand? Czekaj, Wikipedia armata, nie o to mi chodziło. O, kochanie, widziałam, że żegnała się dzisiaj w pracy z jakimś facetem. Kto to? Oj, słoneczko, to tylko mój nowy kolega. Nie martw się o niego. Pow, kolega, o którego macie się nie martwić. <laughs> Witam, gdzie moja przesyłka? Witam w pi***. Pozdrawiam. <laughs> Dziękuję. Kurier 11 na 10. Ocena satysfakcji 1 000 000 punktów. <laughs> Pozdrawiam kolegę.
Pornhub casting. Free entry. <laughs> Only gay. Ja pierdolę. <laughs>
Dobra, teraz też to widzę. Casting. Darmowe wejścia, tylko geje. <laughs> Ale szczerze, taki troll jest naprawdę spoko. Jeżeli jakiś kurier jest tak leniwy, że nie może umyć tego busa chociaż raz w tygodniu, to dobrze ci tak. <laughs> Bardzo dobrze ci tak. Nie przeszkadza. Ale wiecie co? Jest jedna rzecz, która mnie totalnie irytuje. Widzicie, ile tu jest przestrzeni? Uwaga. Raz, dwa.
Tyle. Jednym z powodów, dla których coraz ciężej robi mi się YouTube'a, jest przestrzeń. Ba, Aniela chciała rozwijać swój własny kanał, ale wiecie co? Nie ma gdzie, bo zwyczajnie nie mamy na to miejsca. Moim marzeniem, takim skrytym marzeniem jest posiadać kiedyś dom. I teraz tak, przeglądałem sobie ostatnio rynek nieruchomości. Zwykły domek jednorodzinny z małym ogródkiem potrafi kosztować 1,2 miliona złotych. W styczniu 2020 to było 200 złotych. Wiesz, ile warte jest teraz? 139 zł. Ten pieniądz stracił ponad 30% siły nabywczej w ciągu zaledwie 5 lat. To było 200 zł, a wiecie co to jest? To jest jednouncjowa sztabka złota o wartości prawie 11 tysięcy złotych. Wiecie, ile dla kontrastu taka sztabka była warta w styczniu 2020? Niecałe 6 tysięcy. Gdybyście odkładali te pieniądze w złotówkach, to na chwilę obecną ich wartość z 6 tysięcy spadłaby do 4163 złotych, a mogłaby wzrosnąć zamiast tego do prawie 11 tysięcy. I teraz nie traktujcie tego jako porady inwestycyjnej, ale za co łatwiej byłoby teraz kupić samochód, dom, mieszkanie albo działkę? Za pięcioletnie pieniądze czy za pięcioletnie złoto? No właśnie. I teraz tak, nie każdego stać na taką sztabkę złota. Dlatego dobrą opcją jest Gold Saver, gdzie taką właśnie sztabkę możecie kupić po kawałku. Czyli na przykład macie na dzisiaj 1500 zł oszczędności. W przyszłym miesiącu będziecie mieli 250, za 2 miesiące na przykład tylko 50 zł. W każdym z tych miesięcy możecie kupować złoto po kawałeczku. Jak już zbierzecie te 31 gram, czyli jedną uncję, to możecie je odebrać w formie właśnie takiej fizycznej sztabki. Jeśli chcesz podejść do życia odpowiedzialnie, to rozważ inwestycje w złoto. Na przykład właśnie w sklepie goldsaver.pl, gdzie będziesz mógł, tudzież mogła odkładać kiedy i ile chcesz. Zwłaszcza, że jeśli przy rejestracji użyjesz kodu KACPER, to otrzymasz dodatkowy bonus w postaci 100 zł rabatu na pierwszą sztabkę. Link do sklepu goldsaver.pl zostawiam Ci naturalnie w pierwszym linku w opisie. Naprawdę rozważ taką opcję inwestycji, bo za parę lat może się ona okazać naprawdę nieoceniona. Słuchajcie, ja totalnie nie będę zdziwiony, jeżeli jakaś baba znowu sprzedawała swoją koszulkę za 4 zł na Vinted. Bo to dosłownie tak wygląda. My, prowadząc chałki, też zdarzamy się czasami z takimi idiotycznymi zwrotami, że to jest hit. Babka kupuje 7 parszelek tylko po to, żeby przymierzyć wszystkie na swoim psie i potem zwraca 6 sztuk. Doskonale, nie odeślę tego w oryginalnym kartonie, tylko w pudełku po makaronie. Ktoś kupił sobie dwie smyczki, stwierdził, że jedna mu się nie podoba, więc ją zwróci. Znowu nie użyje oryginalnego kartonu, tylko zapakuje tą smycz w pudełko po perfumach.
Ludzie są niepoważni, to czasem jest aż przykre. A odwal teraz coś takiego jaka firma. Stwierdź pewnego dnia, że porobisz sobie jaja. I wyślij komuś paczkę w ten sposób. No przecież to by był początek końca. Taka sytuacja. Dawaj dziś 16, pojedziemy na fuchę ten pokój wyszpachlować i drzwi wstawić. <laughs> Chyba pomyłka, kurierem jestem. <laughs> A to przepraszam. <laughs> Ale kurierem jesteś? Busa masz, to możesz mi betoniarkę na budowę przewieźć. <laughs> Co? Znaczy nie no, szczerze, niektórzy kurierzy mają busy najmowane. W sensie, że to nie jest dostawane od na przykład InPostu, tylko że muszą to nająć, tak jakby, nie? To jest szczerze, jakby się dogadać, przewieźć betoniarkę w zamian za, nie wiem, 200 czy coś? Why not? Why not? <laughs> Co to jest? Zgłoszę pana do DPD za nienadawanie paczek z poglądów rasitycznych. Co to jest pogląd rasityczny? Pogląd rasityczny. No dobra, ale to jest rasizm, to jest pogląd rasistowski, a co to jest rasityczny? Nie ma czegoś takiego! I to jest ta jedna klientka na pół Polski, która jest tak tępą dzidą, że to jest hit. Jeżeli ona pisze coś takiego, to chyba sam bym do niej nie przyjeżdżał, tak notabene. Łapówka, żeby paczki nie skopał. Ty, szczerze? To nie jest głupi pomysł. Ale jeszcze bardziej szczerze, jak byłbym kurierem, to bym tego w życiu nie wypalił. Nie, serio, nie wiecie, co tam jest. Tam może być wszystko. Co? Halo, panie nadawco, co dodałeś do tych fajeczek?
Nasrałem.
Czekaj, to zdjęcie! Czy to jest paczka, która została maskowanie, żeby nikt nie zauważył, że to jest przesyłka kurierska? Pani poprosiła, żebym zostawił paczkę i przykrył szmatką. <laughs> Kamuflaż! I po tym zdjęciu już widać, że to jest typowa Karyna. Żeby przykryć szmatką, żeby nie było widać. Szanowny panie kurierze, który będzie dostarczał mi paczkę z Ikei, jak jeszcze raz przywiezie mi pan regał Fialbo, to ja bardzo proszę przykryć go szmatką, żeby sąsiedzi nie widzieli, że to regał. Albo że w ogóle coś tam jest. Hokus pokus nie ma. Jezu, tak, to zdjęcie to idealnie oddaje. To jest to samo. No nie widać szaka, nie ma go. Z cyklu Czemu należy wyłączać zebrę po robocie. Ktoś tam dzwonił o godzinie 1:00 w nocy. Użytkownik numeru próbował się z tobą skontaktować. <laughs> Sebastian, oddzwoń o 5:00. O nie, jaki to byłby troll! Czaicie tak oddzwonić o 4:00 rano? Ja pierdzielę! Przecież to by było genialne, to by było takie złe! O, co, halo, kto dzwoni? No dzwonił pan o 1:00 w nocy, co tam trzeba? <laughs> Jezus Maria, co to jest? Etykieta Orlen Paczka. Rejon GTC1, numer paczki. Poczekaj, czy możemy sprawdzić, czy ta paczka była dostarczona?
Nie ma takiej paczki w ogóle. Nie, czekaj, pokazało! Szczegóły, opis. Cieszymy się, że twoja paczka została odebrana z punktu odbioru. Kiedy koleś to wrzucił? 22 października? 22 października paczka została odebrana przez kuriera i ruszyła w drogę. Ktoś nadał taką etykietę. <laughs> Ej, dobra, ty, ale poczekaj. Ja mam dwie teorie, co to może być. Albo to będzie paczka OLX, albo to będzie paczka Vinted. Daję ten zupełnie randomowy zestaw kości RAM, że to jest albo OLX, albo Vinted. Tip pox, pox, strup, <laughs> gabaryt S, nadawca, Vinted user. Nie jestem zdziwiony nawet. Nie jestem zdziwiony. Pokażę wam coś, co wprawi was w osłupienie. Widzicie? To jest karton. No dobra, ale wiecie, co jest w tym kartonie? Patrzcie! Koperty! Pełno kopert! Dosłownie na Allegro możecie sobie zamówić zestaw 100 kopert bąbelkowych za 40 parę złotych. Przestańcie wszystkim utrudniać życie. Nie macie drukarki? Idźcie do Żabki wydrukować etykietę. I przestańcie wszystkim utrudniać życie i pakować rzeczy w taki sposób. Ja was proszę. O, słuchajcie, mamy nową grupę. Bezpuentawka. Angelika zadała pytanie w grupie Bydgoszczanie. Dzień dobry, czy znajdę tutaj firmę bądź osobę, która wykona dla mnie tablicę korkową na wymiar? Dzień dobry. Boże, ta grupa naprawdę nazywa się Bezpuentawka i to nagle wszystko ma sens, to faktycznie jest bez puenty. Kto by się spodziewał? Z szoku jestem, nie? POW, youtuberzy kiedy zaczynają film. Cześć! <laughs> YouTuberzy kiedy kończą film. Dziękuję za oglądanie. Wiecie co? Ja mam w tym wszystkim lepszą wersję. Przed kontynuacją tego pogrzebu chcę powiedzieć, że sponsorem jest serwis Gold Saver, gdzie możecie kupować sztabki złota. I szczerze, to tyle, jeżeli chodzi o tą grupę. W niej nic nie ma. W niej jest post w stylu chodziliśmy do szkoły. I dosłownie to jest bez puenty, to jest bezpuentawka. Tu nie ma kontentu. Kiedy ktoś powie chamski żart przy stole. Ja, Adrian Zandberg, ceny ropy, Steam. Kolejna grupa, nie, ja tu nie wyrobię, dosłownie. Dziewczyny, jaki jest taki w 100% działający sposób, żeby dać znaki chłopakowi, że mi się podoba, ale nie mówiąc mu o tym, że mi się podoba, ale żeby zrozumiał, że mi się podoba, ale też żeby nie był do końca pewny i żeby się domyślał, ale ważne, żebym nie musiała mu mówić, że mi się podoba i żeby on myślał... Czy ty zamkniesz mordę? Czyli chcesz, żeby facet się dowiedział, że mu się podobasz, ale żeby on o tym nie wiedział i żeby myślał, że sam to rozkminił. Może sprawdźmy sekcję komentarzy. Dobra, no to jest to jakiś pomysł. Idźmy dalej. Kup mu Lego. O, widzisz? Sprawdzone, skuteczne, zawsze działa. Mam wrażenie, że Aniela też chciała mi dać swego rodzaju znaki. Powiem wam, dziewczyny, idźcie w tym kierunku. Nieodebrane połączenie. Jeszcze raz zadzwonisz, znajdziesz się na policji. Co? Babciu, ale to ty dzwonisz. <laughs> Co ci chodzi? Będziesz usunięty fizycznie.
Boże, świetne. <laughs> Dzwoń, chcę wiedzieć, co dalej. Nie podpuszczam, powinieneś to zrobić. Też mnie ciekawi, jakby zareagowała. Będziesz na policji, bo zadzwoniłam. Świetnie, świetnie. Wymienię. Szafa szerokość 80 cm, wymienię na... Na co zmywarki? Odbiór osiedle Kopernika Grunwald? Za co do zmywarki ty to odbierzesz? Czekaj, moja zmywarka chyba nie ma takich funkcji. Chociaż nie wiem, zapytam. Ha, i co? Myślałeś, że zawołam teraz Anielę, tak? Masz mnie za takiego seksistę? No w sumie miałeś rację. Aniela! Legia to my! Złodzieje i pijacy. <laughs> Czy kibicom Legii na pewno o to chodziło? Czajcie, wywiesić transparent, że jesteśmy złodziejami i pijakami? W końcu coś, co spodoba się UEFA. Super! Teraz słuchajcie, to na co czekali wszyscy. Janusze budownictwa. Ale dawno tego nie było. Jestem ciekaw, jakie mamy świeże perełki, które nigdy nie były na filmie. Pierwszy post, let's go! Dobra, dobra, to jest akurat rewelacyjne. To jest dobre. To za to +1, nie? Za to +1, to mi się podoba. 11 na 10. A to było kiedyś. Poczekaj. To było na jednych z poprzednich Januszy budownictwa. Łomatko, czekajcie. Ostatnie Janusze 3 lata temu, 5 lat temu. Daj mi pierwszy film.
Haha! Nowa seria na koniec roku. Albo początek.
Czy da się to usunąć z internetu? Proszę? <laughs> Już wtedy byłem sobą! Fajnie ogląda się te reklamy, tylko trochę film przeszkadza. <laughs> Tak było. Ja pierdzielę, to jest odkurzacz. Płyta indukcyjna do gotowania i zamiast okapu odkurzacz. Ja wiem, że to zdjęcie zostało prawdopodobnie zrobione do mema, ale nieironicznie, poza tym, że ten okap jest głośny, to będzie działać. Ja pierdzielę, kto to wymyślił. Dobra, nigdy nie widziałem czegoś takiego. Panie kochany, chciałbym drzwi narożne. Drzwi narożne? Nie ma najmniejszego problemu. O, drzwi narożne. <laughs> Kto wymyśla takie rzeczy w ogóle? Czekaj, co? Co to? Jak? Kto wymyślił w ogóle coś takiego? To jest najbardziej niebezpieczne miejsce do wysrania się na świecie. To jest opadająca podłoga, żeby dojść do klopa. Co? Kto coś takiego wymyślił w ogóle i to przechodzi ludzkie pojęcie? Znaczy, <clears throat> nie, że coś. Można podejrzewać tak naprawdę każdego polskiego patodewelopera, nie? Myślę, że każdy by się nadał. No ale nie powiem, niezłe. Wyjątkowo niezłe. Chciałbym, żeby w tym momencie wszedł na basen inspektor BHP. Bardzo bym chciał, żeby w tym momencie na basenie pojawił się inspektor BHP i to zobaczył. Przecież tego nie da się nawet ocenić. To jest rewelacyjne.
Dlaczego tu jest tak wąsko? Czemu? Jak tu... Ja bym miał dosłownie klaustrofobię. Jakbym miał tutaj dosłownie wejść i się wysrać, ja bym cały czas się bał, że ta ściana się nagle zacznie przesuwać. <laughs> Może to jest dobry mechanizm, żeby szybciej się zesrać. <laughs> Jak to uzasadnić? A co tutaj się stało? Co? Kto? Wiecie, co jest najlepsze? Ja nie wierzę, że to jest Photoshop, bo to zdjęcie jest zbyt przemyślane. Patrzcie, tu jest zwykła ściana, tu są kafelki, a tu jest listwa ozdobna, żeby to wszystko dobrze się wpasowało. Naprawdę w jakimś miejscu na świecie był tak zamontowany, albo dalej jest tak zamontowany kibel. Idealne miejsce, jeśli nie potrzebujesz prywatności. Wow. Boże święty, jak stromo. Co to jest za zejście? I dlaczego chcecie tu zwabić Grzegorza Brauna? Czy to jest jakieś zejście do gabinetu kancelarii Sejmu? O co tu chodzi? W życiu bym się nie odważył tym zejść. Nie ma opcji nawet. Poczekaj, a co tu się stało? Moment. Odpływ był w tym miejscu, więc kibel jest na środku, żeby nie przesuwać odpływu w inne miejsce? Bo ktoś stwierdził, że jeżeli kibel, ta dziura jest na środku, to to będzie idealne miejsce do odpływu. Tak jakby się srało do rury. Ja pierdzielę. Co za kretyn to budował. Wow. Ale szczerze, ja wam w tym miejscu coś pokażę. Wezmę teraz telefon. Tam jesteście wy. Cześć widzowie. I patrzcie, pokażę wam. Tutaj jest takie pomieszczenie ala magazynowe. Tak, dosłownie mam pralki za studio. Łamię właśnie czwartą ścianę, no nieważne. Patrzcie na to. Tutaj są 24 cm, co nie? Tu jest taki ala łuk, takie przejście. No i tutaj macie regał z Lego i tak dalej. Patrzcie. Tutaj są 23 cm. Tu są 23 cm w tym miejscu. Obracacie się 180. Tutaj są 24 cm. Czy wy czaicie, że można zrobić różnicę centymetra na jednej ścianie? Tutaj to dopiero Janusze budowali mieszkanie. I oczywiście znajduję takie rzeczy dopiero po tym, jak je kupiłem, nie? Ale jakbym chciał teraz wszystko prostować, to albo muszę kłaść centymetr tynku, albo skuwać centymetr tynku. No lepiej skuć. A co jeżeli tam będzie żelbet? To będę musiał położyć centymetr, ale wszędzie. Czekaj. <laughs> Co to jest? To jest szafa! Ja na początku myślałem, że to jest konfesjonał! Boże, ja to zobaczyłem i widziałem w tym konfesjonał! A to jest, nie wiem, gotycki kibel <laughs> ukryty w gotyckiej szafie, czy coś. Kto to wymyślił coś takiego? To jest takie, wiecie, jak jesteście na przykład uczniami Hogwartu i dowiecie się o pokoju życzeń, a tam jest szafa zniknięć. <laughs> A wy postanawiacie trollować, więc wrzucacie do szafy zniknięć kuźwa kibel.
Czaicie, jakby Malfoy otworzył te drzwi, a tam kibel w środku. Co on by zrobił w tym momencie? Dobra, i słuchajcie, ostatnia grupka na dziś. Polszczyzna mnie bije. Domyślam się, że to będzie grupka z błędami ortograficznymi, także ciekawa, tak sądzę? No nieważne, zobaczmy. <laughs> Co? Hej, czy mamy tutaj jakieś matki? Morsy. Gdzie mordujecie najbliżej Bemowa? <laughs> Czy mamy tutaj jakieś matki morsy? Gdzie mordujecie najbliżej Bemowa? Co ty miałaś na myśli, kobieto? Gdzie morsujecie, rozumiem, ale chyba ci nie wyszło. Praca Lublin. Poszukujemy osoby do mięso od zaraz. Co? Na co wy poszukujecie osoby? Oferujemy umowę o pracę. No za długo to ona nie potrwa, mordo. Najniższa krajowa, system zmianowy, konieczność, książeczka sanepidowska. A no tak, no bo wiecie, bo Unia wprowadza regulacje dla rolników, więc mięso musi być przebadane przez sanepid. Dobra, to może być ciekawa grupa, to naprawdę może być ciekawa grupa. Co to jest? 5,99. Zioła mnicha. Na oczyszczanie. Oczyszczanie piszemy razem. Kupujecie mnicha, który oferuje wam szczanie na oczy. Nie! Ludzie czasem naprawdę nie myślą. Autentycznie. Nie parkować aut. Au. Ale szczerze, widząc taką tabliczkę, co jest chyba pokrywką po lodach, już absolutnie nigdy bym tam nie zaparkował. Osoba, która to napisała i zostawiła, jest niezrównoważona psychicznie. Nie wiecie, co ona wam zrobi z samochodem. To jest lepsze niż zwykły zakaz. Serio. Masakra! Kiedy ludzie zrozumieją, że taka inauguracja we własną skórę... Aż jaki dźwięk wydałem. W ciało, co powinno być świątynią, to nic innego jak wielbienie demonów, a w obliczu zbliżającego się święta Halogen. <laughs> Czy ktoś zamiast Halloween napisał święto Halogen? To wodzenie diabła na pokuszenie i wy sami to sobie robicie! Czaicie, że wysyłacie dzieci w święto halogen, a one zamiast z cukierkami to wracają z halogenami do domu. Jak można być takim zacofanym i napisać coś takiego z pełną świadomością? Ja nie rozumiem. Heja. O, witam. Co robisz? O, odpoczywam. Skin. Skin? Z kim? Sama? Z kim się pisze? Darek, a ty? Darek, nie! Darek to nie jest Skibidi Sigma. Darek nie ma rizu. Polregio. W ciągu 20 lat duże pociągi przejechało około 1,5 miliarda pasażerów. <laughs> Co jakiś czas dostajemy na Stophamie filmy, jak jakieś samochody zostają potrącone z pasażerami na przejazdach kolejowych. <laughs> Ale jeszcze 1,5 miliarda pasażerów do tego dochodzi. <laughs> Polregio topuje w rankingu, nie?
Ktoś bardzo się starał rozwiązać dylemat wagonika. Ej, słuchajcie, zastanawiacie się, czy przejechać 5 osób, czy jedną osobę? Polregio ma na to rozwiązanie. Przejedziemy wszystkich, których się tylko da. Ale dobra, ten odcinek był, szczerze myślę, że bardzo dobry. Fajne były te posty na tych grupkach. A fajny jeszcze możesz być ty, jeśli zostawisz subskrypcję na tym kanale, bowiem już niebawem dobijamy do 5 milionów subów. Do 1 100 000 dobijamy od roku czasu, dajcie siano. Pamiętajcie o sponsorze tego odcinka, jakim jest Gold Saver, gdzie możecie zakupić taką właśnie złotą sztabkę z prawdziwego złota. Z kodem KACPER otrzymujecie 100 zł bonusu na start, także jeśli chcecie mieć taką sztabeczkę 100 zł taniej, to na Gold Saverze możecie sobie na nią z takim bonusikiem odłożyć. A tymczasem, jeżeli nie widzieliście tego wspaniałego filmu, to ja zachęcam do klikania. Cześć!